Hej, hej, przeszkodowcy! W dzisiejszym raporcie O C R będzie o dziewiątym sezonie Ninja Warrior Polska, będzie o nowym sklepie Runmageddon i ich pomyśle na pakiety startowe oraz o lidze Barbarian Arrow oraz o tym, co nas czeka w najbliższy weekend. Zapraszam na najnowszy raport O C R. Partnerem tego odcinka jest Vitarade, innowacyjna marka specjalizująca się w produkcji suplementów dla osób aktywnych fizycznie. Tydzień temu wystartował dziewiąty sezon Ninja Warrior Polska. Nie ma w tym nic dziwnego. Od kilku lat na wiosnę pojawia się Ninja Warrior Polska w telewizji Polsat, więc dlaczego o tym wspominam? Ano dlatego, że Polsat zrobił coś, coś dziwnego, z-, zasugerował, a wręcz pokazał, że ktoś w tym sezonie trzyma gwiazdkę, trzyma shurikana, więc to oznacza zdobycie tytułu Ninja Warrior Polska, a więc zdo-, oznacza to zdobycie góry Midoriyama. A wysyła Jurka Mielewskiego do tańca z gwiazdami, tam ma swoje pięć minut, reklamuje Ninja Warrior, więc, e, widać, że Polsat podkręca atmosferę i chce tutaj, e, jak zgromadzić jak największą ilość, e, widzów. A z drugiej strony słyszę z różnych miejsc, że są pewne pytania, wątpliwości, czy będzie kręcony dziesiąty sezon, czy ten dziewiąty sezon nie będzie tym ostatnim. Te spekulacje mają może o tyle sens, że jeżeli faktycznie ktoś zdobędzie tytuł Ninja Warrior, no to to jest, e, właściwie doskonały moment, aby zakończyć tą serię. No i oglądalność. Oglądalność jest kluczem, jest wszystkim w telewizji i nie ma jeszcze informacji o oglądalności dziewiątego sezonu, no ale sezon ósmy zebrał średnio sześćset dwanaście tysięcy widzów, co jest o dwieście czterdzieści tysięcy widzów mniej niż sezon szósty, więc spadek jest wyraźny w porównaniu do jeszcze poprzednich pierwszych sezonów spadek był, byłby jeszcze większy, no więc tendencja jest malejąca. Ta formuła tego programu chyba się już wyczerpała, te same przeszkody, te same tory, ci sami ludzie. Chyba jedyna zmiana to Power Tower, który się pojawił, a tak to tam wiele zmian nie było. Mm, no, żeby oglądalność podnieść, na pewno trzeba byłoby tą formułę zmienić. Może wprowadzić wyścigi, czyli takie pojedynki jeden na jeden, może jakieś edycje specjalne The Best of the Best, albo celebry-, celebryci, ale tacy sportowi, żeby oni coś tam pokazali fajnego, może wersja junior, no ale wszystko to będzie się wiązało z e, będzie się wiązało z wydatkami, z kosztami, no więc Polsat będzie patrzył sobie tu mocno na Excela, ile zainwestować, ile z tego uda się wyciągnąć. No, jestem ciekaw też waszych opinii, jak czujecie, czy Polsat pociągnie dalej ten program, czy będzie raczej już, y, próbował kończyć.
Co mogę jedynie powiedzieć, to mogę zaapelować, oglądajmy Ninja Warrior Polska, wszyscy włączmy te telewizory, poprośmy dziadków, babci, ciotki, niech wszyscy tam włączą Polsat wtorki o dwudziestej, niech Polsat zauważy, że program jest oglądany. Mówmy o nim w social mediach, no to jest chyba jedyny sposób, żeby zachęcić telewizję do tego, aby ten program kontynuować, bo wierzę w to, że jednak chcemy zobaczyć ten dziesiąty jubileuszowy sezon, a może i, i jeszcze więcej. No to tyle, trochę takich ploteczek, trochę spekulacji, no ale to jest ten moment, żeby o tym porozmawiać i to jest ten moment, żeby może jeszcze coś zrobić, żeby ten program uratować. A teraz przechodzę do Runmageddonu. Runmageddon opublikował informację dotyczącą jego nowego sklepu. Taki sklep e-commerce, tym razem taki z prawdziwego zdarzenia, nie to co było poprzednio, więc tu jest duży, duży progres. Ale sam sklep to nie wszystko, bo prawdziwa rewolucja kryje się w pakietach startowych. Do tej pory mieliśmy koszulkę bądź możliwość rezygnacji z koszulki. Teraz e, zamiast koszulki otrzymamy bon, voucher na sto złotych do wykorzystania właśnie we wspomnianym sklepie Runmageddonu. Możemy sobie wybrać na przykład koszulkę startową w cenie tam osiemdziesięciu złotych, albo ręcznik, albo jakiś tam bidon, nerkę, saszetkę, bądź inne koszulki, spodenki, kurtki, no jest tam sporo do wyboru. No i teraz y, patrząc po opiniach, patrząc po ilości reakcji na tą informację w social mediach pod postem Runmageddonu na Facebooku, no wyraźnie widać, że to wywołało dosyć sporo emocji. Mamy oczywiście obóz, który mówi, jest fajnie, mamy wybór, mamy elastyczność, to jest to, na co czekaliśmy, ale mamy też frakcję, że ta elastyczność to jest tylko złudna, ponieważ do tej pory mogliśmy rezygnować z koszulki, teraz już rezygnować nie możemy. Bonów, voucherów nie możemy łączyć, więc musimy je od razu wykorzystać, a tak naprawdę niewiele za nie idzie kupić bez dopłaty. No więc opinie mieszane. Yy, Ocenę pozostawiam Wam, jestem bardzo ciekaw yy, Waszych opinii. Tutaj właśnie fanów przeszkodowo, przeszkodowców zgromadzonych na tym fanpage'u. Co Wy o tej zmianie myślicie? Czy to jest to, na co czekaliście, czy może jednak niekoniecznie? A może pomysł dobry, tylko wymaga pewnych usprawnień. Dajcie też znać, co tam szło poprawić. Jestem pewien, że Runmageddon to też tutaj przeczyta. Ale z dobrych wieści, koszulki mają rękawki. No to czekaliśmy, no to doczekaliśmy się. Teraz informacja, która nie będzie budziła już żadnych emocji. Wróć, emocje będzie budzić, ale myślę już tylko te pozytywne.
Barbarian Race ogłosił Ligę Arrow. No i Liga Arrow będzie dokładnie tym, czym powinna być, Ligą Arrow. Trzy eventy w tym roku wchodzą w skład ligi. Najlepsi zdobędą wyjątkowe trofeum, zdobędą nagrody finansowe, a każdy uczestnik tej ligi, który weźmie udział w trzech wydarzeniach, otrzyma nagrodę specjalną. I właściwie to tyle, co wiemy, no ale to i tak już jest fajna informacja. Czekam na szczegóły, myślę, że będzie dobrze. No i aż się prosi, żeby Barbarian Race robił również ligę głównego biegu. Tak, Barbarian Race niech ma swoją ligę, niech Barbarian Open Air też ma swoją ligę, dlaczego by nie? Jeśli nie w tym sezonie, to może w przyszłym. Podejrzewam, Barbarian Arrow, Liga Barbarian Arrow jest takim balonem próbnym, sprawdzeniem reakcji środowiska. Zobaczymy. Zapowiada się ciekawie, zapowiada się dobrze. Trzymam kciuki za ten projekt. A co nas czeka w najbliższy weekend? W najbliższą sobotę mamy finałowe wydarzenie krakowskiego Challenge'u O C R. Finał odbędzie się w Lemon Fitness. Tam nastąpi zakończenie tegorocznego krakowskiego cyklu. Też tam będę, zrobię live'a, może jakiś vlog też się uda zrobić, tak więc zapraszam już teraz do obejrzenia relacji z tego wydarzenia. Ale to nie wszystko, co się dzieje w ten weekend. W Płocku Jungle Ninja European Championships. No i tutaj się też chwilkę zatrzymam, bo to myślę będą ciekawe zawody. Po pierwsze, miejsce tych zawodów. Hala Orlen Arena w Płocku, no to już są nie przelewki, konkretne miejsce, więc powinno to robić spore wrażenie. Po drugie, ciekawa, a na pewno inna formuła, jeżeli chodzi o eliminację. To nie jest typowy tor i mierzymy po prostu czas przejścia tego toru, tylko to jest taki zestaw dziesięciu stacji, na których mamy w większości limit czasu, w którym wykonujemy pewne zadanie. Im większa ilość tego zadania, na przykład przejście po ringach, czy ilość przerzutów piłki nad ścianą, czy też przebiegnięcie odpowiedniego dystansu, da nam wynik tych eliminacji, więc tutaj sprawdzamy i, L, i taką wszechstronność, i gibkość, i wytrzymałość, i szybkość, coś innego, nie takie czyste ninja, więc myślę, że aby dostać się do finału, szanse mają nie tylko ci wyjątkowo sprawni ninja, ale również ci bardziej wszechstronni zawodnicy. Jestem ciekaw, jak to się sprawdzi, kto trafi do finału, a finały i półfinały w, w niedzielę. Będzie też live. Live będzie na stronie jungle ninja kropka p l. Co jeszcze wiemy? Wiemy, że przyjadą zawodnicy, znakomici zawodnicy z różnych zakątków Europy. No i będą również kwalifikacje. Top trzy każdej kategorii kwalifikacje otrzymuje na U N A A World Series Finals Season nine, które odbędą się w lipcu w Kalifornii. Zapowiada się to wszystko bardzo ciekawie. Trzymam kciuki za to, za to wydarzenie, które organizuje Krzysztof Orankiewicz.
No i zobaczymy, jak to się sprawdzi. Czy to wydarzenie będzie miało szansę się stać rzeczywiście takimi mistrzostwami Europy w ninja? Przynajmniej takie są zamierzenia, sądząc po nazwie, więc zobaczymy, zobaczymy. Wygląda to ciekawie. Jestem też ciekaw Waszych opinii przed zawodami i po zawodach, no bo ta formuła tych eliminacji jest zupełnie inna niż na innych zawodach. Jestem ciekaw waszych, waszych wrażeń, więc komentarze są dla Was. Dajcie znać, co myślicie o informacjach, z którymi się dzisiaj z Wami podzieliłem. To wszystko w tym tygodniu. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym raporcie O C R. Pozdrawiam serdecznie. Piona!